Partia zaczęła się od D cztery i już w drugim ruchu Magnus Carlsen popełnił błąd, grając goniec F cztery. W partii E sześć i E sześć wydaje mi się takim najbardziej elastycznym podejściem przeciwko Londonowi. Przede wszystkim to posunięcie szykuje zagranie C pięć, co wydaje mi się fajnym sposobem, żeby ten londoniarski domek elegancko podważać. W partii skoczek C trzy widać, że Magnusiński szykuje się tutaj do zdominowania sytuacji w centrum. W takiej pozycji granie C pięć jest jak najbardziej możliwe. E, oczywiście wchodzi tutaj E cztery i przejdziemy do takiej, kurczę, to chyba sycylijskiej struktury, e, dosyć e, tak przypomina. E, także można w ten sposób podejść do tematu, no ale Polak Rodak zdecydował się tutaj na stabilne, solidne podejście, więc po prostu D pięć i Magnusowi centrum tutaj nie oddaje. W partii nastąpiło posunięcie E trzy, no to czarny A sześć, żeby tutaj skoczek się nie wtryniał na B pięć. No oczywiście jakieś groźby wideł na C siedem mogłyby być realnie kłopotliwe. No i teraz Magnus G cztery, więc widać, że Norweg, zauważcie, jak żałośnie Magnus spadł z rankingiem. No widać, że spadek formy, lato pewnie uderzyło mu do głowy, no spadł z trzy tysiące dwieście i żałosne trzy tysiące sto sześćdziesiąt cztery. No a Polak w ogóle się tutaj nie przejmuje jakimiś agresywnymi zapędami białego. No więc tutaj następuje posunięcie goniec D sześć. Po prostu kontynuuje rozwój. Magnus tutaj leci dalej. No i co ciekawe, skoczek wycofał się na swoją początkową pozycję. Zazwyczaj takie odejście jest głupim odejściem, ale w tym konkretnym przypadku skoczek na E siedem będzie stał bardzo dobrze, ponieważ na przykład na F pięć będzie mógł wchodzić, na G sześć będzie mógł wchodzić, więc jest tutaj dużo różnych fajnych możliwości. No a Magnus tutaj pełna agresja, leci tym pionem z linii H jeszcze bardziej agresywnie. W partii skoczek E siedem, no to chłop leci jeszcze bardziej. Tutaj zostało wrzucone posunięcie H pięć, na co czarny zareagował posunięciem C pięć. I C pięć tak do końca mi się nie podoba w tej konfiguracji, ale idea słuszna. Skoro biały rozpędza się na królewskim, no to jeżeli będę na to czekał, no to mnie po prostu zajedzie, więc trzeba gdzieś tutaj kontrować. C pięć nie jest do końca dokładne ze względu na bicie i jak goniec tutaj odbija, no to w sumie hetman D dwa, skoczek F trzy i ta długa roszada może być kłopotliwa. Natomiast jeżeli goniec by zbił tutaj i hetman C siedem, no to problem jest taki, że tutaj biały wybroni i jeszcze na domiar złego wisi na G siedem. O, oczywiście wchodzi w grę taki ruch i tego piona można faktycznie odzyskać.
No ale mimo wszystko wydaje mi się, że czarny no troszeczkę za bardzo w tyle z rozwojem. No ale w gruncie rzeczy żadna tragedia by się tutaj nie wydarzyła, nawet jeżeli Carlsenowy Sven zagrałby tutaj sztokfiszowo. Natomiast w partii obaj zawodnicy zagrali tak bardziej standardowo, czyli mm, sytuacja na królewskim została zapchana. Oczywiście problemem Polaka Rodaka jest fakt, że czarne pola zostały tutaj bardzo mocno osłabione. Zauważcie tutaj G siedem, F sześć, E pięć, te pola są faktycznie fatalne. No i to jest pewien problem. Ale z drugiej strony biały też no nie bardzo ma jakiś sposób, żeby to wykorzystać. No musiałby gdzieś tym skoczkiem kicać aż na G cztery, żeby wjechać na F sześć. No ale w sumie jakby wjechał na F sześć, to też żadna tragedia by się nie wydarzyła. W partii bicie odbicie hetman D dwa, no i tutaj pan W P W P W P dwa tysiące piętnaście, znany bardziej jako Wojciech Przybylski. W ogóle zawodnik bardzo często gra w Titled Tuesdayach, jak komentuję te Titled Tuesdaye, to właściwie co tydzień go widzę. No i tutaj w nagrodę został sparowany z Magnusem Carlsenem. No dobra, więc w każdym razie Polak tutaj wyczaił od razu, że planem białego jest długa roszada. No i nie trzeba być tutaj Sherlockiem Holmesem, żeby to faktycznie ustalić, no bo piony ze skrzydła królewskiego poleciały na maksa do przodu, więc z tym się po prostu nic nie da zrobić, nie da się ich wycofać, także król jedynie może pójść na hetmańskie. No i skoro wiemy, że ten król idzie na hetmańskie, no to fajnie byłoby go tam na tym hetmańskim przywitać. W związku z tym zostało rzucone tutaj posunięcie B pięć. Nastąpiła długa roszada, no i Polak leci tutaj dalej. Magnus oczywiście no wie, o co chodzi w szachach, więc od razu tutaj kontruje w centrum, ale Polak nie zabiera nogi, dochodzi tutaj do starcia, no i zostało wrzucone B cztery. W partii skoczek się ewakuował, więc Magnus próbuje tutaj blokować akcję. No, gdyby tego skoczka wycofał na E dwa, no to wtedy bicie i właściwie łatwo sobie wyobrazić, że te piony maszerowałyby po prostu jeszcze dalej. No i, no i byłby to jeszcze większy kłopot. Także bardzo ciekawa akcja stworzona przez naszego zawodnika. No ale biały tutaj prawidłowo blokuje, choć został dziabnięty pionek. No i teraz Magnus podszedł sobie tym skoczkiem do centrum. No i tak na pierwszy rzut oka, no to wydaje się, że Magnusiński zrobił tutaj po prostu totalną głupotę. Bo wydaje się, że tutaj można wybić na E pięć, wymienić hetmany, no i pozycja powinna być wygrana dla czarnego, pion więcej w końcówce. Ale Jest tutaj problem taki, że pion na C cztery podwisa i jeszcze na domiar złego wieża może tutaj wkroczyć później na D jeden i ta dominacja po linii D będzie ogromnym atutem dla białego, tym bardziej, że no ciężko będzie tę wieżę z H osiem wydobyć. W związku z tym Polak Rodak powiedział A, no i teraz powiedział B. Leci dalej z atakiem i zostało rzucone posunięcie C trzy. Co ciekawe, najlepszym ruchem sztokfiszowo było tutaj wybijanie, żeby no po prostu nie dopuścić czarnemu do wybicia na B dwa. Więc i tak źle, i tak niedobrze dla białego, no ale już lepiej było wybić samemu. Natomiast w partii Magnus postanowił zrobić tutaj taką małą próbę na punkcie F siedem. No i Polak tego nie podstawił, ale podstawił <laughs> troszeczkę co innego. Dobra, więc nastąpiło tutaj zagranie skoczek F pięć. Lepsza była po prostu kasacja tego skoczka. No bo teraz jak pion odbije, no to hetman odchodzi. No i zobaczcie, goniec wchodzi na B siedem, skoczek na D pięć, nawet będzie tutaj można realnie pomyśleć o zrobieniu krótkiej roszady. Pod warunkiem, że pole F sześć będzie odpowiednio dobrze zabezpieczone, no żeby tutaj mata nie dostać, no to jest jasna sprawa, ale faktycznie biały po prostu nie ma czym atakować. No a w partii Polak Rodak popełnił błąd, ponieważ zagrał skoczek F pięć i to sprawia, że pojawia się tutaj takie mocno irytujące związanie. A za momencik goniec jeszcze zamelduje się na G dwa, no i to w ogóle wygląda podwójnie niedobrze. W partii bicie na B dwa i Magnus właściwie mógł po prostu odbić królem, podtrzymując ten plan grania goniec G dwa, co zapewnia tutaj naprawdę świetną inicjatywę. Skoczek też zaraz melduje się na C pięć. No po prostu wszystkie figury białego nagle zaczynają całkiem fajnie grać, a ten król, no niby osłabiony, ale w sumie nie ma takiej figury czarnego, która jakoś realnie mogłaby temu królowi zagrozić. No ale Magnus coś tutaj wycykany był w tej partii i zdecydował się wycofać ruchem skoczek bije B dwa. Co do tyłu, to zazwyczaj niedobrze i rzeczywiście ten ruch dał Polakowi trochę oddechu.
I to jedno posunięcie pasywne wystarcza czarnemu, żeby wrócić do akcji. Dlaczego? Ano dlatego, że dopóki ten skoczek stał na A cztery, no to zawsze był dostępny ruch skoczek C pięć i ten goniec na B siedem po prostu nie miałby stabilnej pozycji. No a teraz no tego zagrania po prostu nie ma. Więc w partii nastąpiło goniec G dwa, skoczek poszedł na A pięć, no i tutaj Magnus postanowił ukąsić w centrum ruchem D pięć. Faktycznie otwieranie centrum, oczywiście, że ma tutaj bardzo dużo sensu. Król czarnego jest na E osiem, więc jeżeli na przykład linia E się otworzy, no to ten król będzie miał po prostu przechlapane. Polak oczywiście zbił na D pięć i co tutaj Norweg mógł zrobić? Pierwsze, dosyć ciekawe, to wieża bije D pięć. Wieża bije D pięć wygląda tutaj bardzo interesująco. Bicie hetmanem oczywiście wchodzi, wchodzi w grę. No tutaj kolejność posunięć nie ma wielkiego znaczenia. Po biciu pionkiem byłoby to samo. No i przechodzimy do takiej końcówki. Biały z jakością mniej, ale ogromna presja na punkt F siedem. Bardzo szybko figury białego wkraczają tutaj do akcji, więc wydaje się, że ta aktywność powinna białemu dać fajną inicjatywę. Pozycja bez materiału, ale powinna być w stu procentach grywalna. Natomiast czy można jakoś hetmanem odchodzić? No, chciałoby się obronić tego gońca. No i co ciekawe, jest to do wzięcia pod uwagę. E, oczywiście wydaje się, że trochę klops, no bo przecież skoczek leci za darmo, no ale nie do końca. No bo teraz bicie i zbić nie można ze względu na wieża E jeden ze zdobyciem hetmana. Więc zauważcie, że nawet takie odejście hetmanem tutaj działa. Odejście hetmanem tutaj też działa, no bo goniec jest nietykalny ze względu na to, że jest tutaj związanie, więc widać, że Magnus miał tutaj wiele różnych opcji do rozważenia, no ale zagrał skrajnie idiotyczne posunięcie hetman F trzy. I hetman F trzy jest tutaj ogromnym błędem, który pozwolił czarnemu przejąć inicjatywę. Bicie na F trzy, oczywiście leci tutaj hetman, to jest jasne, no ale później jeszcze bicie na G dwa, no i teraz wisi wieża. Wydaje mi się, że to był po prostu misklik, no bo ciężko mi znaleźć jakieś sensowne uzasadnienie dla ustawienia hetmana na F trzy, więc pamiętajcie, wi- widzowie często się ze mnie śmiali, jak mówiłem, że na sto partii Blitza to myślę, że jedną partię z Magnusem bym wygrał, no.
Na sto partii, no jakiś tam miskliczek, coś tam głupiego musi przyjść mistrzowi świata do głowy. Więc kiedy grasz z Magnusem, to e, szanse na zwycięstwo są bardzo, bardzo małe, ale nie zerowe. W partii wieża D jeden, no to tutaj wybicie na D sześć i to jest po prostu na czyściocha wieża w plecy. W partii skoczek D trzy, wieża poszła na D osiem, Magnus tutaj wredny, nie chciał się tak po prostu poddać, więc w ogóle tutaj ja przez moment myślałem, że będzie remis przez trzykrotne powtórzenie posunięć, no ale nasz zawodnik ochłonął i postanowił zagrać goniec D pięć, co oczywiście ma tutaj bardzo dużo sensu, no bo te figury czarnego się mobilizują, no to jest wieża więcej, ale cholera jasna, no wisi mat w powietrzu, prawda, więc trzeba zachować czujność, no ale wieża więcej sprawia, że na luzaczku można tutaj przeżyć. No i Polak Rodak wrzucił sobie tutaj figury do akcji, ale zobaczcie, nawet z wieżą mniej Magnus cały czas wkurza, no ale Polak tutaj uprościł sytuację, no i teraz już żadnych gróźb matowych nie ma, no i na luzaczku ta wieża wkracza sobie do akcji, jeszcze się tutaj, uwierzcie lub nie, ale Magnus nie poddał. Polak, no wiadomo, tutaj nerwy musiały być niesamowite, no ale z jakością więcej Polak bardzo łatwo wygrał, no bo oczywiście tego piona, tych pionów właściwie, no to najzwyczajniej w świecie nie ma jak zatrzymać. Więc zobaczcie, warto wbić chociaż tego C M A albo F M A, pograć sobie w Titled Tuesdayach, jest szansa zagrać z Magnusem Carlsenem, a jak jest szansa zagrać z Magnusem Carlsenem, no to tak jak widzimy, jest też szansa go ograć. I na koniec przypomnienie, do końca czerwca jest niższe wpisowe na mój turniej na tysiąc osób. Mamy już dwieście siedem osób na liście startowej. Tak jak widzicie, są tutaj utytułowani szachiści. Jest też grupa gwiazd, tutaj streamerzy, youtuberzy szachowi będą wojowali. Też lecimy międzynarodowo, także jest regulamin po angielsku, też zapraszam znajomych z zagranicy, zobaczymy, czy ktoś się wybierze. Póki co mamy I M A z Belgii. Jeżeli chodzi o zapisywanie się, to po prostu klikasz sobie komunikat organizacyjny, no i tutaj masz wszelkie informacje na temat turnieju, w tym w punkcie szóstym informacje o tym, w jaki sposób na ten turniej się zapisać. Tak jak widzicie, sobota, niedziela, ostatni weekend wakacji, można sobie przyjechać do Lublina, pograć w szachy za pierwsze miejsce siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Jest też mnóstwo dodatkowych kategorii, także każdy ma szansę na zgarnięcie fajnych nagród. No i cóż, myślę, że będzie gruba impreza, także jeżeli nie masz szachowych planów na koniec wakacji, no to zapraszam do Lublina. Teraz jest piękny dojazd z każdej strony, na Rzeszów jest ładna trasa, na Warszawę jest ładna trasa, jest też lotnisko koło Lublina, także z każdej części Polski na luzie można do Lublina się przejechać.